W Jelczu-Laskowicach odbył się jeden z etapów rywalizacji o tytuł najsilniejszego sportowca na kontynencie, czyli Puchar Europy Strongman 2019.
To jest duże wydarzenie faktycznie, bo ono się odbywa 4 razy w Polsce. Jedno odbywa się w Jelczu. Pan burmistrz zapowiedział, że w przyszłym roku też jest gotów zorganizować taką imprezę.
Imprezę, która w Jelczu-Laskowicach odbywa się drugi rok z rzędu.
Patrząc na zainteresowanie mieszkańców Jelcza-Laskowic i nie tylko, bo również mamy gości z zewnątrz, uznaliśmy, że należy to działanie kontynuować. Stąd dzisiaj mamy 10 zawodników z 5 krajów europejskich. Pogoda dopisała na pewno i wiele pozytywnych wrażeń będą również mieszkańcy otrzymywali. W sporcie jest różnie, tutaj nie tylko siła, ale trochę spryt i technika też są istotne.
A więc siła i spryt zawodników to to, co chce podziwiać widownia, która tłumnie zebrała się na placu przy Centrum Sportu i Rekreacji.
Wydaje mi się, że w ogóle ludzie doceniają wszelkiego typu osiągi sportowe, jakiekolwiek by to nie były. Ta dyscyplina jest dość taka spektakularna i widowiskowa i to chyba ludzi przyciąga.
Przyciągają też znane nazwiska utytułowanych sportowców, jednak nawet ci doświadczeni podchodzą do swojej dyscypliny z pokorą.
Każde zawody to jakieś wyzwanie, doświadczenie. Trzeba walczyć na każdych zawodach. Każdy strongman ma swoje priorytety. Jednemu zależy na jakimś pucharze, jednym na Mistrzostwa Świata, jednym na Mistrzostwach Polski. Moim sukcesem jest z tego roku 8. miejsce na Arnoldzie. To są Mistrzostwa Świata organizowane przez Arnolda Schwarzeneggera.
Zawody są w dużej temperaturze przeważnie, bo sezon jest letni, tak, konkurencji jest 6, także to jest 3 godziny ciężkich zmagań, także naprawdę trzeba mieć i być wybieganym i mieć kondycję, no i siła jest podstawą również. Tak. Najważniejsze jest w zawodach strongmana przygotowanie do każdej konkurencji. Trzeba być równym we wszystkim, nie może być tak, że kilka konkurencji mamy bardzo silnych, a w niektórych grzejemy tyły, że tak powiem, tak? Dobry zawodnik charakteryzuje się tym, że wszystkie konkurencje ma dobre, a niektóre ma wybitne. I wtedy jest szansa, żeby wygrać całe zawody.
Mamy top Europy, top świata, dlatego myślę, że to, co dzisiaj pokażemy, będzie fajne wydarzenie, a zarazem fajną imprezą dla mieszkańców Jelcza-Laskowice. Mamy czołówkę światową, czyli mistrzów świata, mistrzów Europy z tego roku, dlatego myślę, że będzie fajna rywalizacja. 6 konkurencji różnicujemy: przeciąganie tira, rzuty workami do 25 kg na wysokość 4,5 metra. Mamy spacer farmera, spacer bushmana.
Po podsumowaniu wyników wszystkich konkurencji najlepszy okazał się reprezentant Polski Marcin Sędwicki.